Lecimy z temaciorkiem. Siema, siema widzowie. <laughs> Robimy kolejny test dzisiaj. Tylko mam koszulę zapiętą, a tak to się nic nie zmieniło. <laughs> No i wypiłem trzy energetyki. Te poprzednie. <laughs> Dobra, mamy nowy teścik. Znalazłem Helenkę. Tu zachwalicie swego nie znacie. Lecimy z pierwszym. Z pierwszym piciu. To jest dobre, no, no, no. To jest pyszne nawet. Się dobrali do tej polskiej marki. Teraz sławne się stało. Znaczy było sławne już. To się piło już od 20 lat te picia. A teraz zrobili jeszcze bardziej modne to. I u Wojewódzkiego to jest. Fajowe. Fajny smaczek, no. Niam, niam. Dobra, teraz mamy witaminy, minerały, Oshee, witamin, hydration. 100% niacyna, biotyna, cynk, selen. Napój gazowany o smaku pomarańczowym. O, bez sztucznych barwników, konserwantów. Oshee. Iga Team, Iga Świątek. Mamy panią Igę Świątek. Naszą mistrzynię. Świątek. No i fajnie, dobra. Próbujemy, co to Oshee jest. Oshee może być różne. Oj, może być różne. Może być dobre, a może być zupełnie niedobre. Ale chemicznie. Dobre. O, w ogóle nie słodkie. Nie no, trochę jest słodkie, ale bardziej kwaśne. No dobre. Fajne. Ale nie będzie wysoko. No zobaczymy jeszcze, to może być Chai Mate Orange. Zobaczymy, jak to Chai Mate. Bo to może być na ostatnim miejscu, ale może być też dobre. Chai Cole piliśmy, a teraz jest Chai Mate. Czyli ta yerba mata. Wake up your body, wake up your mind, it's tea time. Obudź swój umysł, obudź swoje ciało, jest teraz czas na herbatkę. No to pijemy, jak czas na herbatkę, to pijemy. Chai Cola była dobra. To może być różne. Może być. Nawet dobre. Niezłe. To będzie pierwsze. Tak, to będzie. Chyba to będzie drugie. Chai Cola druga. Dobra, to znaczy Chai Mate. Dobra, tak się prezentuje nasze podium. Dzięki, że byliście ze mną. Siemanko, pozdrawiam, cześć.